Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku origami. Ja jestem MX Origami i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką kopertę. Do środka można sobie jakiś list czy coś wsadzić. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej koperty będziemy potrzebowali najzwyklejszej kartki A4. I na początku zaginamy tą krawędź do tej krawędzi. Odginamy i tak samo robimy z drugiej strony. Czyli tą samą krawędź przykładamy do górnej krawędzi. I też odginamy. Odwracamy na drugą stronę. I teraz tą dolną krawędź przykładamy do tych punktów, aby zgięcie zaczynało się tu i szło tak. Czyli przykładamy sobie do jednego punktu i tutaj, gdy już mamy taką linię równą, to z drugiej na pewno nam się też równo ułoży. I zaginamy. Teraz otwieramy i zaginamy w taki wielowarstwowy trójkąt. Czyli możemy sobie zagiąć, jak kto woli. I zaginamy tak. Odginamy wzdłuż tej linii i zaginamy wzdłuż tej. Z tej strony robimy tak samo.
Wzdłuż tej. I tak. Spłaszczamy. Pokazuję jeszcze raz. Jakby ktoś nie widział. Tak, było tak. My musimy zrobić, żeby taki wielowarstwowy trójkąt uzyskać. Teraz ten wierzchołek przykładamy do tego wierzchołka. Tak samo robimy z drugiej strony. Teraz bierzemy sobie jedną kieszonkę. Tutaj w środku mam taką kieszonkę i spłaszczamy po tej krawędzi. Czyli tak, żeby ten szpic tutaj znalazł się przy tym punkcie. Taki kwadrat. Tak samo robimy z drugiej strony. Teraz zaginamy wzdłuż drugiej przekątnej, czyli ten wierzchołek zaginamy do tego wierzchołka. Oczywiście tak samo robimy z drugiej strony. Teraz ten tutaj taki warstwę taką zaginamy do dołu. W taki sposób. Później to tutaj zaginamy ten wierzchołek do tego tutaj punktu. Mocno. I to odginamy do dołu. Czyli tak. Teraz tą krawędź przykładamy tutaj, do tej linii, czyli tak naprawdę do środka, żeby tutaj szło zgięcie. W ten sposób. Tak samo robimy z drugiej strony.
Zaginamy. Teraz tą krawędź przykładamy do środkowego takiego rozwarcia, można powiedzieć. Czyli tak, do środkowego punktu. Tak samo robimy oczywiście z drugiej strony. I teraz ten szpic chowamy tutaj. Czekajcie, bo tutaj mi się jeszcze nie schowało. Ten szpic chowamy tutaj w tą kieszonkę. Tutaj jeszcze zaginamy sobie na górze. I nasza koperta jest gotowa. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.